Trzy. Witam Was serdecznie w szesnastym odcinku Zagrajmy w moviestarplanet. Jest ze mną Madzia.
Hej.
I tak, i jest, yy, pozdrawiam Boschę i Madzię Monikę. Yy, i Magda. Chcesz kogoś pozdrowić?
Hmm, nie. Czekaj, ja zaraz przyjdę.
Okej. Więc tak, ja napiszę. Dwa. Okej. Więc teraz pozdrowiłam. I tak, co będziemy tutaj robić? No. I tak. Więc yy, w tym odcinku chciałam tak pokazać, że jest ze mną Bossy i Maria Monika.
To ja już jestem.
Okej, to mów coś.
Nie mam mówić.
Czekaj, ja ci może udostępnię ekran, żebyś wiedziała, co robię. Okej.
Okej, będzie mi raźniej. Widzę.
No, więc Magda, poopowiadaj, bo mnie trochę będzie, yy, będę, będzie cicho mnie słychać, więc ty mów coś.
Teraz jesteśmy w pokoju D K pięć dwa dwa i jest taka jakby impreza babska z dwoma moviestarkami, z Boshi i z Magdą Marią Matyldą.
Tak, ja zaraz do was wracam.
Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
No. Magda, powiedz coś.
Magda, powiedz coś. E, tak, i ja chciałam poinformować Was, że w następnym odcinku pokażę Wam, e, będzie na odcinku mój piesek, który będzie e, nagrywał moviestarplanet razem ze mną i z Madzią. Fafuś, bo mi tutaj sęczy, on chce gdzieś iść, a ja mu nie pozwolę. Tak, dobra. To to Magda, powiedz, że już to koniec i do zobaczenia. Pa!